Siema. W kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem THEOSTREK. A dziś będę miał dla was e, super ekstra nowinkę. Zobaczcie. Tadadam, wschodnia dolina. Zobaczcie. Normalnie każdy czekał, aż y, wyjdzie. Jest wschodnia. Najlepsza mapa do F S A siedemnaście, teraz do dziewiętnastki jeszcze lepsza. Dobra. Pokażę wam gospodarstwo, bo jeszcze nie pokazywałem. Zacznijmy. Tu jest tak. Worek nawozu, worek y, wapna, y, środek chwastobójczy. Nie, tak, tak, tak. Środek chwastobójczy, nasiona pioniera i nawóz płynny sztuczny. Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery. Teraz to jest niewydana prasa. Niewydana prasa, ro-, kolega mój robił, dał mi ją na test. Mm. Mówiąc niewydana, lepsza niż ta P T Rolnika. I nie, nie. Pewnie teraz powiecie, że ona jest, że to jest ta, że to są podmienione tekstury prasy P T Rolnika. Nie. To nieprawda. I pewnie myślicie też, że to jest z tego paku pras Sipma. Nie, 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 nie. I jeszcze raz nie. To jest mm, przeróbka konwertu P K cztery tysiące kostka. Yy, bo ona była taka sama. Tu miała osłonę, to to niby, że ona jest nadal, ta osłona. Jednak nie ma kolizji i, nie, i ona jest usunięta. Jeszcze trzeba tylko naklejki i tutaj yy, i podajnik tutaj zamontować. Będzie git. Dobra. Dalej rozsiewacz Amazon tysiąc jeden za U. Kosiarka polska, bo polskie są Wirax Z zero sześćdziesiąt dziewięć. Fajna kosiareczka. Waz y, dwa tysiące sto pięćdziesiąt, dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć. Przyczepka I cztery Williams L M sto czterdzieści sześć. Sadzarka y, Akpil. Ja sobie tam pójdę po dachu. Dobra, idziemy dalej.
Brony trójki. Leciutkie do sześćdziesiątki, ponieważ mam. Pług do sześćdziesiątki M T siedemset pięćdziesiąt sześć. Łyżka do ciągnika sześćdziesiątki. sześćdziesiątka po remoncie. Pięknie wygląda, bo <clears throat> tych chyba unikatowych stylach, ponieważ jest to unikatowy. To unikatowa sześćdziesiątka. Bo to jest tak obciążnik stary i ona jeszcze jest za czasów tych, jak robili bloki niebieskie. I blok, i ten inny w ogóle. I to oprócz y, błotników i maski, to jest całe było niebieskie, jest niebieskie. Y, ona była żółta też, ale był, miała troszkę ciemniejszy kolor, ale ja to troszkę nabłyszczacz. I tu dodałem mm, trójkąt, ona była bez trójkątu. A jeszcze będę chciał wzmocnienie błotników. O tu. Mm, dobra, pług pięcioskibowy. Yy, no, Unia Grudziądz. Błyszczą, bar bardzo skiby się błyszczą. Siewnik Femarol Unia Poznaniak. Nowy nabytek. Dobra, idziemy. Na nasz ciągnik. Nasz ciągnik najsilniejszy na końcu. Przetrząsarka Claas W A czterysta pięćdziesiąt, agregacik dwa przecinek osiem metra z wałkiem. Stara trochę drewnianka P T S K, ale to już trochę wygięty ma dyszel, ale je, jest nadal używana. Autosan D pięćdziesiąt nadal też używana. I teraz tak, lecimy tu. Newkulan siedemdziesiąt siedem czterdzieści Powerstar S L E, dziewięćdziesiąt pięć koni. Yy, tu opryskiwacz do sześćdziesiątki i beczka do gnojowicy. Jeszcze brakuje mi jedynie tylko mm, trzech rzeczy. Otóż tak, zgrabiarki, yy, rozrzutnika, oborniczka, oborniczka, obornika i jednej też ważnej rzeczy. W sumie to całego takiego pakietu brakuje mi obciążnika i osprzętu do sześćdziesiątki. Mm.
Były plany, żeby zakupić, ale nie udało się. No cóż. Okej, idziemy na sam tył. Hop! Wielka góra obornika. Przystawka do kukurydzy, Capello, Quasar i mój kombajn Bison z zero pięćdziesiąt osiem Rekord. To już jest pod zespołach, pod zespół. Była, on już był produkowany już pod ramionem New Hollanda. Tu moja babcia robi y, sobie tam ogóreczki. <laughs> Dobra, dzisiaj będziemy kosić ten oraz ten owies. Więc nie przedłużając, idziemy po kombajn i kosimy. Później weźmiemy, albo, albo nie, teraz weźmiemy z sześćdziesiąt, czy nie, weźmiemy sobie coś dla odmiany, weźmiemy sobie New Hollanda. Yy, ten odcinek miał być bardzo krótki i będzie, bo otóż jedynie yy, w następnym odcinku będziemy sobie kosić, w tym tylko robimy jeszcze przygotowania. Dobra. Ładnie wygląda. Jeszcze później muszę szmaty założyć, tylko tu jeszcze... Dobra. Okej. Szmaty założone. Yy, teraz tak, co z P T S-ką? P T S być może zrobię tak, że tą, że wezmę z to burty, albo nie, nie będę nic składał. Zostawię, ona nie ma dziur, z tego co widzę. Bo to, bo to nie są, tu z przodu jedynie burta jest drewniana i tu po kół tu są metalowe. Podłoże też jest metalowe, tylko wygląda jakby było drewniane. Zrobimy tak, że tutaj lekko załatam pianką i tu z przodu też trochę załatam i nie będę szmat nakładał, bo już więcej nie mam. I tak, sześćdziesiątka w następnym odcinku, jak skończymy kosić pod prasę i będziemy prasować. A w dzisiejszym odcinku jeszcze odpalimy bizona. Wyjedziemy nim, zjedziemy tam bardziej na dół, bo muszę po trochę go podreperować. Okej. Okay. O. Słuchajcie. Odpalił skubanie. Dobra. Powoli sobie wyjedziemy.
Ja w sumie jedyny w, ja mam, ja jest, jestem jednym z, no, z dwóch ludzi w, w Bielakach, którzy mają kombajn. Mm. Bo tych osób jest więcej. Dobra. Puścimy. Później sobie tak, jak później jak już, bo muszę trochę go podreperować, później sobie na noc go tak zostawię. Niech tak stoi se. Tam to też, tylko pozamykam. Rano tak zrobię, tu se pojadę. Wyjadę nim i tutaj jest taki mały rowek, to se wjadę tak. Tu, tutaj włączę, będę musiał włączyć awaryjki i sobie tak i pojadę z powrotem w górę. To było prowadzenie po gospodarstwie. E, teraz tak. Ile mam pól? Licząc to mam tak. Dwa pola. E, nie, przepraszam, nie dwa pola. E, mam... To jest nieużytek jakby co. Tak. To jest nieużytek, więc tego po prostu nie używam. Mm, ale tak, tu mamy dziewięćdziesiąt trzy. Czyli mam trzy pola i dwie łąki. I jeszcze dojdzie te pole, znaczy te pola, te, te, te dojdzie. I jeszcze jedno, ale to jeszcze z czasem, bo chyba gdzieś któreś z tych. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!